No jak cash? To w co oni z nami grają?
Cash, baby.
A jak je odbierzemy?
A, za 3 dni zjawi się w Warszawie kontener z dolarami. Wystarczy podjechać na cargo, na Okęcie i jest wasz.
Wydadzą nam kontener brudnych pieniędzy just like that?
Carlos, who is at the airport on Friday?
El viernes. El viernes, Waldemar.
A, Waldek. Kochany Waldek. I Waldek wyda kontener, jak pokażecie mu to.
A druga połowa?
Będzie miał ją Waldek. Ale czy panowie mają jakieś wątpliwości?
Nie no, tylko tak, no, na co to drzeć pieniądze?
A, tak czy owak. Nie wracam do Ameryki, jadę dalej. Tam, gdzie jest więcej takich.
Mają rozmach, skurwysyny.
Ała, moja ręka! Proszę mi puścić, no! Ja. Panowie, to jest jakaś pomyłka!
Pomyłka. Moja żona miała na drugie pomyłka. Cześć, killer. Jak tak będziesz drobił jak gejsza, to się kiedyś zabijesz.
No, to mówcie. Imię, nazwisko, zawód.
Nazywam się Jerzy Killer i z zawodu jestem taksówkarzem.
Ty się nazywasz Killer. I masz ksywę Killer. I jesteś Killer. A jak mi powiesz, że to jest pomyłka, to dostaniesz w ryj.
To pomyłka.
Podnieście mi go. Co ty myślisz? Że po co oni tu są? Że oni bronią nas przed tobą? Nie! Oni bronią ciebie przede mną!
Panie komisarzu, to nie wypada!
Co nie wypada?
To nie wypada bić zatrzymanego na pierwszym przesłuchaniu.
Że ja go goniłem 3 lata, a on mówi, że pomyłka?
Jureczku!
Spokój! O!
Ła. Ła.
Proszę pana, to jest jakieś tragiczne nieporozumienie. Co ja mam zrobić, że naprawdę nazywam się Jerzy Killer i jestem taksówkarzem numer boczny 7775.
Ty długo byłeś dobry, killer, ale wpadłeś, bo ja byłem lepszy. Jakieś 46 razy lepszy. I dlatego do końca życia będziesz oglądał świat w kratkę. O, ale najpierw ze wszystkiego musisz się tutaj panu prokuratorowi wyspowiadać.
Wyspowiadać? Prokuratorowi?
A co wy sobie, killer, myślicie? Że myśmy wysłali tę naszą elitarną brygadę antyterrorystyczną, żeby zwinęła Bogu ducha winnego taksówkarza, tak? O świcie! Myślicie, że ci nasi chłopcy nie mają nic innego do roboty, tak?
Popełniłeś błąd, killer. Zapomniałeś po sobie posprzątać. To cacko znaleźliśmy w pobliżu miejsca, gdzie zabiłeś gilotynę. A w twojej taksówce karabinek snajperski Steyr.
Z tej broni zginęło 40 osób w całej Europie i na terenie byłego Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Czapa jest co prawda zawieszona, ale dla was zrobimy co? Wyjątek. A nawet jak się nam nie uda, to wolności tak czy owak nie zobaczycie.
Co ty myślisz, cwaniaczku? Że z piątego przykazania możesz sobie zrobić spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością?
Nie no, skąd? Co pan?
Zabijałeś kanalię, fakt. Ale odpowiesz za każdego jak za niewinnego człowieka. No, proszę cię, zacznij mówić. Zacznij mówić.
Mówcie, killer. Mówcie. Tak będzie dla was lepiej.
Niewiele lepiej.
Ale...
Ale lepiej. Wiesz co? Pójdziemy ci na rękę. Dostaniesz pojedynczą celę.
Aha, a jak nie, to zamkniemy was do celi z Kudłatym. Aha. A wy nie wiecie, kto to jest Kudłaty. <laughs>
Nic. Nic nie powiem.
To w takim razie ja podzielę się z Państwem wynikami mojego. Wiem, że jednym ze stałych klientów killera był boss polskiego świata przestępczego Stefan Siarzewski, bardziej znany jako Siara. I to najprawdopodobniej on stoi za śmiercią ostatniej ofiary killera, Andrzeja G. Gilotyny. Co pan na to, panie komisarzu?
Na to pytanie nie mogę odpowiedzieć ze względu na...
Zabiję ci, ty telewizyjny kurwiszonie, już nie żyjesz.
Nie? A czy mógłby pan pokazać naszym telewidzom fotografię?
Nie mogę pokazać ze względu na to.
Jeszcze nie tak dawno mówił pan, że killer nie istnieje, że jest tylko wymysłem dziennikarzy.
Pani daruje, ale to był jeden z moich zawodowych trików.
Mhm.
Cicho. Nikomu nie ufam, tylko tobie, Jorgu. Czego?
Co? Może nie jestem u siebie?
Gdzieś była La Firyndo.
Nie przedstawisz mnie swojemu gościowi?
Z przyjemnością. To jest moja żona La Firynda, a to jest mój najlepszy przyjaciel. Ale nie martw się, przyjacielu, ona już idzie.
Może panu zrobić kanapki albo smażyć jajka?
Cycki se usmaż. Ty wiesz, co to jest? Ty wiesz, co to jest? To jest killer.
I lokale chcą, bym się narodził.
UPIA, motherfucker. You talking to me? You talking to me?
Fuck!
Co ty wiesz o zabijaniu? Ty stara dupa jesteś.
Chodź tu, do nogi, do pani. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Chodź tu do mnie. Chodź tu. Siadaj. Siadaj, daj łapkę. Daj łapkę. Dobry piesek, dobra, teraz leżeć. Leżeć! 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 A co ty tu robisz? Co ty tutaj robisz? Chodź tu do pani. Ładnie to tak? Co ty tu robisz? Niedobry piesek. Niedobry piesek. Chodź tu.
Cześć, Ewita.
Cześć.
Dzień dobry, panie komisarzu. No chodź, Wąski. Chodź, noga. Idziemy. Na spacerek.
Nie bije, nie daje ani grosza. Czy ty wiesz, jakich ja kosmetyków używam?
No jakich?
Najtańszych. Zobacz, zobacz, jak ja wyglądam. Nie mam na kosmetyczkę, na masaż, na nic.
Nie może być.
A kiedy się upominam, to mówi, że wsadzi mnie do plastikowego worka i wrzuci do Wisły. Powiedział, że za dużo wydaje i że nie da mi ani grosza więcej.
Poczekaj, poczekaj, ja tam przecież jednak coś mam. No, siara mi dał. Chcesz trochę?
Nakupuj sobie kosmetyków.
Killer, $300?
No?
Ochujałeś. Co ja sobie za to kupię? Waciki?
Zlecił mnie zabić? Ten półdebil! Ta sklonowana owca! To gówno w błyszczącym dresie! On beze mnie istnieje!
Chce pan o tym porozmawiać?
Bardzo kurwa jego mać chętnie.
Ale nie pojechałem. Dzięki. W końcu wpadłem na genialny pomysł. Poszedłem do ambasady. I proszę. Dali bez szemrania.
Co to jest?
2000 pesos.
To nie jest 2000 pesos, tylko dwa razy po gówno warte 1000 pesos, tak?
No tak. A jaka to różnica jest?
Gazu, killer! Spierdalaj!
Jaki spierdalaj? Sam spierdalaj z tym bufetem, bo mi tapicerkę zapaćkasz. O, komisarz Ryba.
Stój, bo strzelam! Jeszcze raz!
Co to się dzieje, Wąski?
Ryba zasadził się na ciebie.
Ale jak?
No, to kocioł zrobił w twoim mieszkaniu.
To wiem, ale skąd wiedział, gdzie mieszkam?
No to skąd ja mogę wiedzieć?
A te kanapki to dla kogo niesiesz?
Chcesz jedną?
W dupę se wsadź, konfidencie jeden!
Konfidencie? Przecież cię ostrzegłem.
Nie ma cię, kapusiu, ale już!
Kapusiu, mogłem powiedzieć rybie, że jutro na lotnisku będzie zadyma.
Jaka zadyma?
<laughs> Już ty wiesz jaka.
Słyszałeś? Ale już!